Witajcie, z tej strony crix i dzisiaj, tak jak obiecałem, podsumowanie z tego tygodnia, co kupiłem, co dostałem i tak dalej. I dobra, na pierwszy ogień weźmiemy wreszcie zaległą, o teraz lepiej, zaległą koszulkę z The Evil Within. Nie będę jej już otwierał, ale Empik wreszcie dosłał. Niestety wszystkie koszulki są w rozmiarze XL, więc trochę duże, niemniej jednak koszulka jest naprawdę bardzo ładna. Poza tym, co to ja mam jeszcze? A, od kolegi kupiłem steelbooka z Titanfalla. Dokładnie to on kupił i potem mi jednego sprzedał, bo na Allegro pojawiły się bodajże dwie sztuki, więc za te 40 zł naprawdę głupio byłoby nie wziąć. A ten steelbook jest dużo bardziej warty. Dużo więcej warty. Jest naprawdę śliczny, zresztą sami widzicie. I bardzo mi pomógł, bo akurat nie byłem przy komputerze, więc kupił dla mnie. I potem mu tylko zapłaciłem za niego. I przy okazji do tego dorzucił mi coś jeszcze. Dorzucił mi steelbooka z Battlefielda 4. A za sam steelbook jest dobrym przykładem, jak no słabe są steelbooki z Battlefielda, bo trójki był taki sam, praktycznie tylko się różnił numerem. Poza tym dostałem od niego też tak breloczek z Fuel, latareczkę z Alone in the Dark, która jest też brelokiem, z Lineage'a dwójki również breloczek, piłeczkę z PS 2009, taka bardzo fajna, mięciutka. I przy okazji coś bardzo fajnego dodatkowo, koszulka z długim rękawem z Metal Gear Solid 4. Albo położę to tutaj, żeby nie zasłaniać reszty rzeczy. Kamerę trochę obniżymy. Kolega nie chciał ujawniać swoich żadnych danych, ale ze strony W to się grało. Poza tym tak wyszło, że kupiłem sobie trochę wcześniej też steelbooka z Battlefielda 4, więc jeden steelbook poszedł do brata.
Prócz tego kupiłem na Allegro za jakieś 70 zł Big Boxa Might and Magic 7 for Blood and Honor. Moim zdaniem najlepsza odsłona z tej serii i planuję zakupić jeszcze pozostałe Big Boxy, czyli szóstkę, ósemkę, dziewiątkę i dziesiątkę już mam. Śliczny zestaw, piękny Big Box i naprawdę w rewelacyjnym stanie. Bardzo się cieszę, że to kupiłem. I na sam koniec coś, co już zapewne widzieliście ostatnio od konsoli i gry. Dostałem Lords of the Fallen, edycja kolekcjonerska. Unboxing oczywiście na kanale. Pod tym filmem, jak i pod filmem z unboxingiem znajdziecie linki, gdzie możecie sobie zamówić właśnie tą grę. No dokładnie tą edycję i naprawdę warto zresztą obejrzeć unboxing. Od siebie to tyle, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i wyczekujcie na następnego podsumowania. Nie wiem, czy coś będzie w przyszłym tygodniu, ale mam nadzieję, że tak. Jeszcze raz dzięki i cześć.